There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again. Love, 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 love.
Hey, I do it for love. Uh huh. Do it for. Yeah. Uh.
Siemanko, jestem Marcel Player, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, Dzisiaj e, będzie rozwiązanie, wyniki losowania na A K czterdzieści siedem Redline. Mm, Tutaj pisaliście pod tym filmem mm, zapowiadającym to losowanie. E, pisaliście komentarze, jest ich nawet sporo, z czego widzicie. Lecz okazało się, że tylko dziesięć, yy, że tylko na Facebooku pojawiło się dziesięć y, potwierdzeń. Yy, dlatego dziesięć osób z tych wszystkich komentarzy bierze udział w losowaniu. Yy, dziesięć komentarzy. Tu był jeden ukryty, przez przypadek ukryłem. Tu jest ogólnie dziesięć osób, które bior-, biorą udział. Więc wejdziemy str-, na s-, yy, wejdziemy na stronkę random kropka org. Tak, co ja mówię, random kropka org. Nie org. Coś mi ścina kompa ostatnio. Okej, no i minimalnie jeden, maksymalnie dziesięć. I teraz, yy, teraz po kliknięciu tego przycisku ujawni się liczba, który, która, którą, yy, będę liczył. Który, yy, to będzie wtedy komentarz od dołu z tym numerem, yy, wygrywa. Zobaczcie sami. No, wygrała, yy, wylosowało nam liczbę trzy. Czyli wchodzimy na Facebooka i od dołu, od dołu liczymy. jeden, dwa, trzy. Wygrał Michał. Mm, znikł na, y, na, y, na YouTubie. Y, Hisan Want. Tutaj widać komentarz. Dam mu lajka. Odpowiedź. Wygrałeś. Oj, czekajcie, no nie napisałem si. Musi być bezbłędnie. No i trzeci, jeszcze raz zobaczycie, żeby nie było, że oszukuję. Trzecia liczba, trzeci komentarz od dołu, czyli komentarz Michała. Gratuluję wygranej. Dzięki za oglądanie. Za niedługo, za kilka dni pojawi się kolejny konkursik.
Z- Zdradzę wam więcej informacji w kolejnym filmiku. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Cześć!
If I'm out to nothing, I know there's always something. It's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits, you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes away. Uh, from the start, I knew it in my heart. If I made one person happy, then I know I did my part. Now, if I stay into it, and people dig the music I put on for my cities, and know I always do it for love.